Okej, mapki już oceniłam, to zaraz czas na kosmetyki i drwinę. Standardowo nie widziałam jeszcze tych kosmetyków. Będę sobie tak powoli zjeżdżać w dół, kopiować nazwę i przeglądać go na modelu na loadout T F. A to jest pierwszy kosmetyk. Widzicie, bardzo klasyczny. Fajne. Troszkę podobny do takiej czapki. Ona się chyba nazywa Billy's. Coś tam Billy. Bill's Hat. Patrzcie. Całkiem podobna. Chociaż ta, jak widzicie, ma kolorek czerwony, ale też jest takim beretem, gdzie pasować tak naprawdę do większości loadoutów. Zmieniłam na reference pose, dlatego że tutaj mamy kurteczkę. Ona też jest bardzo klasyczna, taka no, pasująca w zasadzie do każdego loadoutu. Mi się ogólnie kurtki podobają, więc też na plusik, bardzo ładna. Mam problem, bo nie mogę znaleźć czapki. Miałam problem ze znalezieniem tej czapki, bo myślałam, że jest dla <laughs> snajpera. I patrzcie, tutaj jest jakiś styl drugi. O, to jest taki, o, moro, ten mi się bardziej podoba. Bo ten, kurczę, no mówię, no, no jak snajper. I te okulary, ta druga wersja mi się zdecydowanie bardziej podoba, ale też ogólnie mi się podoba ta czapka. Jest właśnie klasyczna, e, może pasować do wielu loadoutów. Fajna, podoba mi się. To jest dziwne, te nogi troszkę wyglądają jak dla grubego. To jest też drugi styl, ale on się też różni tym, że ma moro. Jakby fajny jest ten koncept, nie? Te, te butki, te skarpety, ale to nie pasuje na nogach żołnierza. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie. O, a tu jest coś fajnego. Patrzcie, taka koszula z takim bezrękawnikiem. Fajne, fajne, fajne. Chyba tego typu koszuli jeszcze nie mamy na żołnierza. Ja wiem, że jest na demomanie, wiem, że jest na grubym. Na skaucie chyba też taką koszulę mamy, ale chyba na żołnierzu nie widziałam. Zadałam sobie trud, żeby sprawdzić i faktycznie nie znalazłam. Właściwie to jedyna klasa, która na ten moment nie ma tego typu koszuli, to jest Pyro. Ale jakbym coś przeoczyła, to dajcie znać w komentarzach. Ja też tutaj widzę kolejne wyzwanie, jakie widocznie miała osoba, która to modelowała, bo popatrzcie na te ręce. I nie wiem, czy to wynika z tego, że tutaj, o, w tym miejscu się kończy rękaw kurtki takiego klasycznego żołnierza. I też zastanawiam się, czy ten sam problem nie wystąpił przy tworzeniu nóg, że ten model był bardzo niewdzięczny. Na pewno z daleka wygląda to fajnie, mi się podoba. To jest klasyczna czapka, która wszędzie praktycznie pasuje, też mi się podoba. O, to jest fajne, popatrzcie tylko. Bardzo ładny kosmetyk, bardzo fajnie wykonany. No i no, wygląda super, bardzo mi się podoba. Jest jakiś jeszcze tutaj inny styl, zobaczmy. Tak, tutaj jest z moro, a tu jest bez moro. Według mnie i tak, i tak jest fajnie. Chyba nawet bardziej bez moro w tym przypadku. Jakoś tak moro mi bardziej pasuje dla żołnierza, dlatego przy żołnierzu zdecydowanie wolałam moro. To są jeszcze spodnie do zestawu. Ja może zmienię ten kolorek na taki zwykły, żeby pasował do góry. Ej, no ładne te spodnie. Patrzcie. Takie spodnie troszkę w stylu cargo, bo to są takie kieszenie po bokach. Ja ogólnie lubię nosić spodnie cargo, tak, tak przy okazji wam powiem. I te buty też fajne, fajne. Takie wiązane. No, jak na razie najbardziej mi się podoba ten zestaw. Dobra, wchodzimy na Demomana.
<laughs> I taka dosyć nietypowa czapka, taki, hmm, taki hełm w kształcie chyba bomby samoprzylepnej. Kurczę, coś mi przypomina ten hełm, ale nie jestem w stanie powiedzieć, co mi przypomina ten hełm. Okej, tutaj widzę, że to jest podobno inspiracja, tylko nie rozumiem. M F Doom to jest jakiś raper. Okej, ja nie znam tego rapera. Heavy ma koszulę. Proszę bardzo. Taka tatusiowa koszula? <laughs> Nie wiem, tak mi się kojarzy. Jeszcze czapucha do tego. O, wiecie co, z tą czapką to już nawet bardziej wygląda jak jakiś taki styl z Peaky Blinders. Ale no, ciekawy zestaw, ciekawy. O, zegarek fajny. Ale kurtka tak sama w sobie, nie wiem, nie w moim stylu. Nie bardzo rozumiem ten kołnierz i tę część z przodu. Nie wiem, a to jest taka czapa z różnymi stylami. Okej. A dobra, bo to chyba jest jakiś zestaw racingowy. Tutaj jest wersja, czym on się różni? A, nie ma gogli. Tutaj jest wersja bez napisu. I tutaj bez napisu i bez gogli. No to mam taką koszulę, tylko ja zdejmę może ten hełm, bo tutaj akurat już nie pasuje ten hełm. <laughs> A ta koszula jest fajna. Popatrzcie na ten detal. Tutaj jest ołówek, długopis i... No chyba się nie doczytam. Inżynier to jest taki człowiek pracujący, tak więc ma swoją pracowniczą koszulę, bardzo fajna. To jeszcze są inne style, zobaczmy. O, w kratkę. <laughs> Oj, tutaj jest, patrzcie, muszka jest dodana zamiast krawata. A tutaj jest z muszką, tylko bez kratki. Fajne. Wiecie co? Mi się podoba zarówno ta wersja, jak i ta. <laughs> To jest dobre. Dobra, teraz pewnie mnie zjecie, bo ja nie grałam w Half-Life'a. Tak, nie grałam w...
Half Life'a.
<laughs> Ale kojarzę tą postać. I wiem, że ona jest z Half-Life'a, bo kojarzę po prostu z memów. Ja nigdy nie grałam w Half-Life'a. Może kiedyś spróbuję, ale zobaczę. I teraz zobaczmy inne style. Broda sama, same okulary. No ale wiadomo, to wygląda najlepiej. Dobra, tutaj do zestawu mamy taką kamizelkę. Tutaj widzimy Heartbeat. Ładna. No i fajnie. Wakacyjnie. Słomkowy kapelusz z okulareczkami. Fajne, fajne. Um, Okej. To wygląda... Hmm, no ciekawie. <laughs> Te ramiona takie, no nie spodziewałam się takiego kosmetyku, szczerze. Ale no podejrzewam, że będą miłośnicy tego typu kosmetyków. Jest też taka klata dla, dla medyka, jakże ona się nazywała. O, mam. To coś. <laughs> Ja wiem, że są miłośnicy tego typu kosmetyków. Ale tutaj w ogóle są inne style, zobaczmy. Okej, a czym się różni ten od tego? To jest jakaś różnica?
A, dobra, nie ma gwizdka. Mhm. A to jest inny kolor. Rany. <laughs> No, no dobra. Dobra. I tutaj takie coś mamy dla snajpera. Kurczę, dziwne. Luneta na podczerwień. Nie do końca wiem, co to jest. Hełm taki wojskowy. No nie w moim stylu. Czapka. To taka podobna do Heavy'ego, którą dzisiaj widzieliśmy. Takie, jakże to się nazywa? Ten typu kaszkiet, tak? Ja wiem, że dziadkowie noszą takie. <laughs> Nie wiem, czy to wraca do mody, dajcie znać w komentarzach, ale no tak Peaky Blinders troszkę styl. Drugą jest oczywiście kurtka. Ostatnio Szpieg dostaje bardzo dużo kurtek. I to takich fajnych, takich długich kurtek. I powiem wam, że to jest ładne. Ale czy, czy mi się wydaje, czy też spodnie są... Tak, spodnie też są w zestawie. Mm, cały strój. No fajne, fajne, taki elegancki. I też zwróćcie uwagę, że on jest bardzo ładnie wykonany, ten kosmetyk. Taki, widać, że mocno dopracowany. A teraz All Classes. Taki robocik, patrzcie. <laughs> Ty, on jeździ za nami? Ciekawe, chciałam zobaczyć, jak to wygląda w grze. Bo ja wiem, że są takie kosmetyki na przykład na Halloween, że coś tam za nami lata, ale nie kojarzę takich kosmetyków, które by były całoroczne. Mam na myśli o jakieś takie elementy latające za nami. To gdzieś chyba jeszcze takie statki były. O, tutaj jest statek, nie? Jeszcze jakiś taki chomik. To tego typu kosmetyki to ja kojarzę, oczywiście one gdzieś tam latają koło nas, ale takie kosmetyki, które by za nami jeździły, to chyba pierwsze. Pierwszy raz widzę coś takiego. I wiecie, ja też nie mówię o kosmetykach pokroju jakieś tam kotki, które po nas wchodzą, bo to mam wrażenie, że jest to ubranko, które możemy na siebie nałożyć. Są też takie kosmetyki, które o, na przykład siedzą nam na ramieniach, typu żaba, jakiś ptaszek, piesek i to się przyczepia do twojego ciała, więc wydaje mi się, że tego typu kosmetyki, no to można określić jako kosmetyk. A taki jeżdżący z tyłu robocik, no to można by powiedzieć, że to jest buddy, taki ktoś, kto za nami podąża. Może by dodali do gry coś takiego, jako taki osobny slot poza kosmetykiem. Może by coś takiego weszło. Tylko też zastanawiam się, jakby to wpłynęło na rozgrywkę, bo to może być rozpraszające, no, żeby nie było, że, że nagle wchodzisz na serwer, a tam jakieś dziwne stworzonka latają i nie wiesz, co masz z nimi zrobić. Ale zobaczmy, jak to wygląda nareszcie. A, patrzcie! On nosi na tej tacce coś innego w zależności od tego, jaką klasę wybierzemy. U Spaja to był jakiś taki, nie wiem, jakiś rodzaj trunku. Tutaj u snajpera mamy oczywiście numer jeden snajper, jakaś kawa czy coś takiego. Zobaczmy, jak to wygląda u innych klas. O, tutaj jest y, napój, to jest chyba bąk, nie? Tak mi się wydaje. W ogóle to tutaj jest jeszcze drugi styl, ja go nie sprawdzałam. On jest taki zwykły, bez niczego. Ale będziemy sprawdzać te napoje, bo jestem ciekawa, jak to wygląda u innych klas. Żołnierz ma puszkę? No, Demoman oczywiście trunek, piwko, standardowo, Oktoberfest, wódeczka, tak? Sk- Fa... U... Łoska? O! Myślałam, że może jakiś kanister z benzyną, a tutaj taka, takie zaskoczenie. No, pewnie piwko będzie. No, tak myślałam. Nie do końca widać, co to za piwko, no ale to jest piwko. Dobra, teraz mamy taką czapę All Class i to jest czapka z daszkiem, ale tutaj po raz kolejny ona chyba się będzie różnić w zależności od klasy, tak więc zobaczmy. Snajper ma czerwoną z napisem Old Green. Kapitan Dance Army Surpli-, Supplies? Nie wiem. No, Demoman oczywiście z napisem X X X, odniesienie do jego buteleczki. Ubercharge! <laughs> To jest super! Burgery. Rusto Oil. Telemax. Dobra, z kosmetyków to wszystko, ale są jeszcze taunty. Zobaczymy sobie, jakie drwiny nam weszły. Canit. <laughs> Okej. Ale słuchajcie, patrzcie na tego robota, on lata razem z tą nogą. Nie wiem, czy to jest kwestia loadout T F A, czy faktycznie to też wygląda w ten sposób w grze, ale jeżeli tak, to mm, trochę jestem w stanie powiedzieć, jak ten kosmetyk może działać, że on jest po prostu przyczepiony do nogi, podąża za twoją nogą. Dajcie znać w komentarzach, czy widzieliście tego robota w grze i jak to wygląda. Jestem bardzo ciekawa mechaniki działania tego robocika. Teraz Pyrka. Kondolencje. O. <laughs> To ja lubię tego typu taunty, bo one mogą pasować do sytuacji w grze. Na przykład zabiłeś kogoś i o, jak mi przykro. Wiecie co, ja włączę tego robocika, mam wrażenie, że on trochę zaśmieca nam widok. A teraz zobaczmy, co mam na snajperze. No. Aim here. No tak, oczywiście. To takie proste, nie? Po prostu strzelaj w głowę. <laughs> No, wkurzony strasznie. Tylko wiecie, na loadout T F mam wrażenie, że jest problem z mimiką twarzy, jak widzicie. No tutaj jest taka bez wyrazu, ale wydaje mi się, że w grze raczej jest wyraz. No i podobnie jak z tą drwiną dla Pyrki. Ona jest fajna, bo można ją wykorzystać w wielu sytuacjach. Zabiłeś kogoś i nie zadzieraj ze mną. Szkoda, że nie ma Warpaintsów, więc kto wie, może kolejna paczka Warpaintsów też byłaby fajna. No ale mamy kosmetyki. Te kosmetyki są bardzo fajne, mi się podobają. Szczerze, jeżeli miałabym wybrać swoje ulubione, no cóż, nie będę oryginalna, ale no bardzo ładny zestaw dla szpiega. Już któryś dodatek z rzędu uważam, że no, szpiedzy naprawdę mają dobre kurtki. Koniec. No na drugim miejscu, albo i nawet na równi, no to uważam, że ten zestaw jest po prostu niesamowity. Patrzcie na te spodnie. Spodnie i buty mi się najbardziej podobają. Później kurteczka.
No, bardzo ładne to jest. No i na trzecim miejscu dałabym tą czapkę. Ona jest bardzo fajna, klasyczna, a te, które mi się najmniej podobają, no chyba jednak te buty. O ile koncept mi się bardzo podoba, o tyle no te nogi mi jakoś nie pasują. Jeżeli chodzi o kurtkę, to ona mi się podoba, tylko te ręce mi też tak nie bardzo tutaj odpowiadają. No i poza tym oczywiście ta kurtka do mnie nie przemawia, ale to bardziej jest kwestia tego, że nie jest w moim stylu niż to, że mam do niej jakieś zarzuty. A wy, kochani, dajcie znać w komentarzach, które kosmetyki wam się najbardziej podobają oraz które no niekoniecznie do was przemawiają. Życzę wam miłego summer update i do następnego!